Dzień dobry. Taka informacja, bo wczoraj o godzinie osiemnastej przeszły gwałtowne burze nad Dolnym Śląskiem. No i od wczoraj, można powiedzieć od osiemnastej godziny, od e, piątku e, dwudziestego trzeciego czerwca nie mamy w ogóle tutaj internetu na dużej części terenu Dolnego Śląska, mniej więcej gmina Bolków, y, Mysłów, tam Kaczorów, Świerzawa, inne takie miejscowości. Jest brak w ogóle mm, łączności, internetu nie ma, z, tele, z telewizji satelitarnej czy kablowej również nie ma, telefony stacjonarne w ogóle wysiadły. Awaria jest usuwana, ale jak długo to potrwa, nie wiadomo. Także czekamy na usunięcie tej awarii po bardzo intensywnych, gwałtownych burzach, które przeszły na naszym terenie. E, Dobrze, że jeszcze jest światło, bo i z tym był również problem. Na razie taka informacja. Nie uczestniczymy z Oliwierem na razie na y, naszych portalach, bo nie ma możliwości. Na razie, cześć.